Pierwsza monetka. No ostrz, dziadu. Piąteczka z Weimaru. dziesięć feningów, tysiąc osiemset dwadzieścia jeden. Cesarstwo. dwadzieścia kopiejek chyba. Ruskie tu były. I pyk, jedyneczka. Cesarstwo. I lecimy dalej. Coś było, ale nie wiadomo, co to jest. Aluminiowe, zajechane. I weź tutaj się skup na szukaniu.
No i tak to się skończyło. Hm. No i teraz dopiero można zacząć szukać. Przecież tam to nie można było się nawet skupić na sygnałach. Co chwilę jakieś prawdziwki. To jest ta łąka, co wyszła złota obrączka niedawno. Także tutaj sobie pośmigam niedługo, bo już jest pół do szóstej. Dobra, jedziemy. Koninka. Zawsze lepiej niż folia jakaś. No i mamy sreberko. Hehe. Wiedziałem, że jeszcze na tej łące coś, coś będzie zalegać. Jak miał ten gościu? Fryderyk Wilhelm trzeci. No ja to się znam. A tak serio, to już kopłem kiedyś taką monetę. I tamto to było cztery grosze, a to... A to... A to nie widać, co to jest. Hmm. Czy to też jest cztery grosze? Może inne nominały też miały taki rozmiar, nie wiem, będę musiał to sprawdzić. Ale srebro to srebro. Dobra, lecimy, bo już mało czasu. A, bez korony. I jeszcze go dziabłem. Czy z koroną? Kurde, nie widzę, będę musiał domyć. Dobra. Guzik, niby, niby zwykły, płaski. No ale wydaje mi się, że po domyciu coś tam, coś tam, coś tam się rysuje. Coś może wyjść. Zobaczymy. Ta łąka chyba mnie lubi, wiecie? Następne srebro. dwadzieścia feningów. tysiąc osiemset siedemdziesiąt pięć. Elegancko. Kanie? Nie no, już grzybów to mam dość dzisiaj. A tam już Czechy.
Ale się musiałem nagrzebać tutaj w tych kamykach. Nie mam pojęcia, co to jest. Krzyżyk jakiś na środku. Od czego? Co to jest? Nie mam pojęcia. Na początku myślałem, że to jakieś S S, ale nie wiem. <laughs> Chyba nie. Jakaś ozdóbka chyba. Wpinka. Kurde, ale wygląda jak S S trochę. Dupa tam, nie S S. Dobra. Ale dzisiaj wydajność. Wiecie, co to jest? To jest następne trzecie srebro. <laughs> Silver, silver, silver. Silver groszen. A co najlepsze? Tutaj są dwie monety. I nie wiem, czy ta druga to też jest srebro. Na razie nie chcę tego rozklejać. <laughs> Ale dzisiaj wydajność. Może to przez te słuchawki. No właśnie, kupiłem słuchawki, bo chłopaki się ze mnie śmieją, że siara ze mną chodzić, bo hałasuje. Także normalnie detektorystyczny mobbing. Dobra, schodzimy z łąki, może jeszcze coś wpadnie. No i ten oto ładny guziczek to będzie chyba koniec na dzisiaj. Do auta mam jakieś sto metrów. Także ja się z wami żegnam i do następnego. Na razie, cześć.